Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Proste w równaniach 2x minus 3y równa się 4 i 5x minus 6y równa się 7 przecinają się w punkcie P. Stąd wynika, że musimy wiedzieć, że punkt przecięcia prostych to jest inaczej rozwiązanie układu równań tych prostych. Czyli musimy wrzucić do układu równań te dwie proste 2x minus 3y równa się 4 i pod spodem 5x minus 6y równa się 7. Mamy taki układ i chcemy go rozwiązać. Jak tego dokonać? Ja proponuję pierwsze równanie pomnożyć przez minus 2. Zobaczmy, co nam to da. Będziemy mieli 4x, bo 2x razy, przepraszam, minus 4x, bo 2 razy minus 2. Minus 3y razy minus 2 to jest 6y i 4 razy minus 2 to jest minus 8. Tutaj drugie równanie przepisuję bez zmian. I teraz zobaczmy, że możemy podkreślić i dodać do siebie te równania. Dlaczego dopiero w tym momencie? Ponieważ w tym momencie mamy przy y przeciwne współczynniki, czyli dodając, one się zredukują. Czyli będę miał minus 4x plus 5x to jest x, 6y dodać minus 6y tu się redukuje i mamy, może tutaj od razu przerówna się, minus 8 plus 7 to jest minus 1. Nasz x jest minus 1. Skoro x jest minus 1, bierzemy go, wstawiamy w to miejsce i będziemy mieli minus 4 razy minus 1 dodać 6y daje nam minus 8. Czyli 4 plus 6y daje nam minus 8. 4 przerzucamy na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli 6y to jest minus 8 odjąć 4, czyli minus 12. Dzielimy sobie przez 6 stronami, czyli y to jest minus 12 szóstych, czyli minus 2. Zatem rozwiązaniem jest punkt P o współrzędnych na x minus 1, na y minus 2.